Patrycja Markowska wraz z zespołem wystąpiła w Chorzowskim Centrum Kultury, prezentując materiał ze swojej nowej płyty Alter Ego.
Kochani, płyta Alter Ego, która wyszła kilka miesięcy temu, teraz pojechaliśmy w trasę z zespołem, żeby tą płytę zagrać od A do Z. To jest pierwsza moja płyta, którą pomyślałam sobie, że chciałabym zagrać całą na koncercie. I stało się tak, jak myślałam, to znaczy rzeczywiście zażera. Przychodzą ludzie, którzy jej w całości słuchali i myślę, że nie nagrałam do tej pory płyty w całości tak dobrej. Każdy wniósł do niej bardzo dużo. Tworzyliśmy, dwa razy wyjechaliśmy w Kęty, zamknęliśmy się w domu. Mnie tak zainspirowała książka o Red Hotach, gdzie oni się tak zamykali i tworzyli. 10 utworów i każdy z nich w zasadzie mógłby być singlem dla nas. Może poza tym ostatnim, który trwa 11 minut, bo taki hołd Doorsom oddaliśmy. Tak się tworzy niepomiernie trudniej jest, bo się jest z ludźmi, bo każdy jest silną osobowością, jest dużo starć, ale myślę, że efekt takiej pracy zespołowej jest po prostu dużo ciekawszy, że jest bardziej rock'n'rollowo, że ta płyta brzmi spójnie przede wszystkim, także myślę, że to moja najbardziej udana płyta.
Płyta piosenkarki została bardzo entuzjastycznie przyjęta zarówno przez fanów, jak i krytyków.
To jest wielkie dla mnie szczęście, że tych pomysłów na płytę nie brakuje, że muzyka mnie kręci z wiekiem coraz bardziej i mimo jakichś pierwszych oznak bólu kręgosłupa czy zmarszczek, to pomysłów na muzykę jest coraz więcej.
Występ w Chorzowie jest częścią trasy koncertowej, podczas której wokalistka zaśpiewa m.in. na Wyspach Brytyjskich.
Kocham grać koncerty i koncerty plenerowe są zupełnie inne. Tam, gdzie przychodzi ileś tysięcy ludzi i ta publiczność jest daleko. Oczywiście to jest piękne i to ma swój wymiar, ale trasa klubowa powoduje, że jestem blisko z ludźmi, że przychodzą ludzie posłuchać właśnie mnie, chłopaków. Przychodzą, znają teksty na pamięć. No a Śląsk i południe Polski jest zawsze na pierwszym miejscu. Ja to mówię zupełnie szczerze. No, tutaj ta atmosfera jest po prostu 3 razy piękniejsza niż w różnych innych miejscach, gdzie na przykład publika jest lekko zestresowana, jest blokada, ciężko się gra w Warszawie. Są takie miasta, gdzie rzeczywiście o taki luz i takie oddanie się muzyki jest trudniej, a tutaj jest, wspominam te koncerty wspaniale i dzisiaj, no my zresztą niedawno tutaj graliśmy i było pięknie i pomyślałam sobie wtedy, że muszę tu wrócić z nową płytą i tak się też stało. Także warto mieć marzenia.
Zatańczę, zatańczę, ostatni raz dla ciebie proszę, popatrz, jak płonie świat.